Cześć, oto są wszystkie moje i telefony, a iPhony, też iPady i mój jeden Mac. Pokażę wam. Tu jest taki iPod Touch. Nie jest iPhone, ale to jest wystarczająco blisko. Ma iOS 3.1.3. Tu jest iPhone 4 na iOS 6, ale ma buga i nie działa poprawnie, bo coś się stało z jailbreakiem. To jest mój iPhone 4 na iOS 7. To ja z tego bardziej korzystam. I jest całkiem fajny. Ostatnio sobie taki motyw założyłem. Ma to też dużo, całkiem dużo gierek. Tutaj jest na przykład mój ogromny iPad pierwszej generacji. On ma iOS 3 i też ma jailbreaka, ale go za dużo nie korzystam. A jeden z najnowszych to jest ten iPad mini drugiej generacji. On jest bazowany od iPhone'a 5S i ogólnie jest całkiem fajny, tylko mi jailbreak rzadko działa. I ostatnie iMac. To jest iMac, nie iMac, co ja gadam, to jest MacBook Pro 2015 15-calowy. To jest największa, najlepsza wersja tego MacBooka, bo on ma i7 i 16 GB RAMu oraz Intel Iris i Intel Iris Pro, a te karty są stworzone dla profesjonalnych rzeczy. Jeszcze jest taki wyświetlacz ogromny Retina, który jest prawie 5K. Ma tylko 250 giga. Ale to dalej jest całkiem dobre. Dobra. Siemano.